Was, kochani. Przekaz od przodków i aniołów na nadchodzący weekend, trzeci, czwarty, piąty października. Dobra, lecimy. Relacje rodzinne, przyjacielskie, koleżeńskie. Relacje w pracy i praca. Uwaga. Pary i związki małżeńskie. Singlaczusie, słodkie nasze bąbelaczusie. Dobra, no to zaczynamy. Nie jesteś sam. Słuchajcie, nawet jeżeli już tak się zawiedliście na ludziach, że nie ufacie nikomu, to posłuchajcie swojej intuicji, jest, ja na pewno jest w waszym otoczeniu jedna osoba, która otoczy was opieką, wsparciem i tutaj macie przekaz, że nie jesteście sami. Ta osoba, która wam w tym momencie przychodzi na myśl, to jest ta osoba, która zawsze was będzie wspierać. Praca, relacje w pracy. Zobacz, jak kiełkują twoje nasiona. Słuchajcie, czasami my w pracy chcemy, żeby od razu było widać wyniki, efekty i wszystko od razu. Nie, nie, wy już zobaczcie, jak, ile wy macie doświadczenia. Ile nabraliście doświadczenia, to będzie kiełkować, to już kiełkuje. Macie się na tym skupić, dziubaski. Ja wiem, że czasami nie lubi się swojej pracy, ale i tak czy siak te nasiona będą kiełkować. One już kiełkują. Pary i związki małżeńskie. Uwolnij to, co stare i odpocznij. <laughs> Ho, ho, teraz mi ktoś powie, ja mam dobry związek małżeński czy partnerski, mam odejść od starego? Nie. <laughs> Słuchajcie, oboje, jeżeli macie dobry związek małżeński czy partnerski, oboje macie się uwolnić od tego, co stare. Co było, to było. Niech nie zaprząta cały czas waszej głowy, niech nie zżera cały czas to coś, co było, energii. Natomiast jeżeli wy macie toksyczne związki, to wiecie, od kogo macie się uwolnić. To czasami jest długa droga, dzióbki. To czasami nie jest tak, że można wstać, powiedzieć, dobra, rozwód, czy tam dobra, rozstanie i wychodzę. To jest czasami um, długa droga, ale macie zacząć się uwalniać albo kontynuować to uwalnianie. Singlaczusie, słodkie bąbelaczusie, spoglądaj, singlaczku, z wyższej perspektywy. A kto ci zabroni? Zobacz, z wyższej perspektywy, ile ty już, singlaczku, osiągnąłeś czy osiągnęłaś. Zobaczcie, spoglądajcie z wyższej perspektywy na swoje życie, na swoją teraźniejszość i na swoją przyszłość. A ja Wam życzę oczywiście cudownego weekendu. Dziękuję.